Ciche serce na każdy dzień. Bądź uważny na małe sprawy i w nich staraj się być w porządku. Wielkość opiera się na małości i nie ma w niej miejsca na półprawdy. Wszystko, cokolwiek cię spotyka, jest moim pytaniem o wierność, o miłość. Twoje zachowanie jest odpowiedzią. Na nic się przydadzą wielkie czyny, gdy małe im przeczą. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.